Cześć, z tej strony Mezzio. A ja witam was w kolejnym odcinku z wakacyjnej przygody. W dzisiejszym odcinku odwiedzimy sobie cave'y, które są na tym świecie. Chciałbym też podziękować wam za aktywność pod jakimikolwiek ostatnio filmami. Bardzo fajnie, że nabijacie tyle wyświetleń. A także chciałbym zarzucić taki deal. Jeżeli pod tym filmem do końca tego tygodnia wbijecie 7 łapek w górę, no to możemy zrobić 3-dniowe daily. Co wy na to? Zacznę je od poniedziałku. Co wy na to powiecie? Do końca tygodnia bijecie 7 łapek pod tym filmem, a ja robię 3-dniowe daily z tej oto serii. Co wy na to? Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Co w dzisiejszym odcinku? No tak jak powiedziałem, zwiedzimy sobie cave'y. W poprzednim odcinku tego nawet nie zauważyłem, ale tam jest taka wyspa z dziwnymi, ciemnymi klockami. I chciałbym ją zobaczyć, nie? Co tam może się trafić. Dlatego najpierw tam pójdziemy, może jakieś cave'y tam będą. Słuchajcie, wbiliście 74 subskrypcje. Chyba już o tym wspominałem, ale ciul. No i naprawdę, naprawdę niewiele nam brakuje do tej stówy. 26 subów. I mamy równą stówę. I wtedy będziecie mieli jakiś specjal z tej okazji. Dobra, dawajcie mi łódkę i dzisiaj zwiedzamy. O czym jeszcze mogę dzisiaj powiedzieć? Turniej przyjął się nawet fajnie. Aktualnie jest 9 lub 8 osób. Chce wziąć w nim udział. Co jest chyba dobrym wynikiem. No bo... No, szanujmy się. Moim priorytetem było, że 7 osób wzięło udział. A że jest was aż 9, no to ludzie. Taka liczba mnie zadowala. Dobra, co to jest za biom? Sawanna? Nie.
To jest jakaś... O, w mordę. To jest jakaś... Jak to się nazywa? Nie chcę... To jest jakaś Shattered Savanna Plateau. Dużo węgla tutaj. <gasps> Magma Cube. O, w mordę. Taka trochę delta. Bazaltowa, tylko że tutaj. Ja pierdzielę, ale fajny biom. Dużo bazaltu, blackstone'a. To jest chyba concrete. No, ciekawe. Co tu jeszcze mamy? Wciul czarnych kloców na pewno. Te magma cuby ciekawie wyglądają. I cząsteczki. Taki popiół. Co to za blok? Wełna czy co? Co to jest? Blok węgla! O w mordę! No to mamy tutaj praktycznie źródło do przepalania. No to ciekawie, ej. Uuu, co to jest? To jest zejście do cave'ów. Tak. Ej, to czekajcie. Czy ja nie mam? To będę musiał jakieś drewno zdobyć. Bo chcę się tam dostać. Potrzebuję tylko drewno. I zium. Tak. I robimy myk taki. Tu spróbujmy. Tylko czy tutaj coś jest? Niby tak. Ale dlaczego tutaj jest tyle tego? Ja mam wiadro wody, o. Ajajaj. O, żelazo. Przyda się. Jak znajdę, dobra, to jak znajdę jakąś jaskinię, to po prostu wam pokażę, nie?
Dobra, coś znalazłem. Ale wygląda to wciul niebezpiecznie. Ale ta woda jest taka brązowa. I tu są magma bloki. No, ciekawie tu się robi. Albo i nieciekawie. Dobra. Kurczę, to żelazo się przyda. Jeżeli gram tu bez farm. Okej, to... No ale my tu chyba jednak dzisiaj nie po żelazo. My tu bardziej dzisiaj po jakieś diamenty. Nie, może tam są Dripstone Cave. Gdzie my jesteśmy obecnie? To jest Ocean. Oj, oj. Dripstone Cave, takie małe. Zróbmy sobie pochodnie. Nie mogę pochodnie zrobić? O. O, idzie creeper. O, to jest tak wulkanowo, naprawdę, jakbyśmy byli pod wulkanem, nie? Tam coś jest ciekawego. Może być jakieś przejście. Żeby tylko nie zginąć dzisiaj. No. Nie zginąć to jest dobre słowo. Aha, bo tu nic nie ma. Ciekawego. Tu już jest minusowa wysokość. Tam może coś? Oj, tu się robi naprawdę niebezpiecznie. Kurczę. Patrzcie, jaki atak zmutowany. O! To ten trochę zmodyfikowany ten.
Zmodyfikowane te, jak się nazywa? Kopalnie. Może tutaj coś znajdziemy. Co do tych cave'ów, wiem, że jest kilka rodzajów tutaj. Między innymi Lush Cave, wiem, że są dodane. Dripstone'y oraz tak zwane podwodne jaskinie, oceaniczne chyba, które bardzo bym chciał odwiedzić, bo one ponoć ładnie wyglądają. Kurczę, ale tutaj tak mrocznie. O, mamy skrzyneczkę. Diamenty? Nie, ale żelazo. Chlebek. Pochodnia. Zapis nam się trochę przyda. Dobra. Jesteśmy na 17 wysokości. Dobra. Co tu jeszcze mamy? Oj, oj, trochę laguje mi. Tu mamy kolejne klekotki, jak to mówi Hezjusz. Ale weź nie strzelajcie we mnie, no. Haj. O, skrzyneczka. Dobra, i co będzie tu? Kilofik, no przyda się. I to tyle, nie? Tu jeszcze mamy. Uuu. To jest 16 poziom. O, patrzcie, laszki tam było. To zaraz tam pójdziemy, tylko jeszcze tutaj chcę odwiedzić. Czy nie masz jakoś, jakiejś... Tu byliśmy przed chwilą. Dobra. Nie ma co zwlekać. Idziemy tam. Zobaczyć te lush cave'y. O, to takie małe. O nie! Coś ty zrobił? Ty głupi creeperze. Wow. To nie jest jako biom. To jest dalej jako rzeka. To jest rzeka, nie? Z góry mamy plażę nad sobą. Kurde, ale... Jak tu... Taka ciągnąca się linia tego. I koniec. Aha. No ale fajne, naprawdę fajny efekt to daje. Tutaj te pnącza. Da się po nich wspinać, nie? No oczywiście.
Kolejne, o. Wow, patrzcie, jak ta jaskinia super wygląda dzięki temu. Ma taki klimat. No. Tego Minecraft potrzebuje. Dzień dobry. O, będziecie się bić. To ja wam idę sobie i nie przeszkadzam. Kurczę, ale tu jest naprawdę ładnie, kurde no. O, Azalia. Nie da się tu przejść. Ja pierdzielę, o, tam niżej jest coś. Wow. Ale tutaj taki klimacik, taki mini klimacik fajny. No idź stąd. Dziękuję. Wow. Możesz? O, jaka duża. Nie mogę się tym zachwycić. Ja wiem, że już podobne rzeczy widziałem na Lifecrafcie, ale na Javie. Dobrze, bijcie się. Dobrze. Zabicie, macie się zabijać. Jest, diamenciki. Czy ja już wykopałem diament? Gdzieś zdobyłem? Chyba nie wiem. Nie chyba. To jeżeli nie zdobyłem, no to zobaczmy, czy będę miał achievement. Musiałem gdzieś zdobyć już się. Kurde. Pewnie z statku lub w mapie skarbów lub coś. Okej. Okej. Tylko teraz tak. Tak. Jeden? Serio? Dwa. Może więcej? Nie, dwa. Cztery diamenty już mamy. Super. To ja dalej nie chcę nawet. Dobra.
Uhu, jak tu jest ogromnie. Tam coś ciekawego wygląda. Kurczę, ale fajne te cave'y, fajne. Naprawdę to coś się przydaje Minecraftowi. Chciałbym też z wami teraz jeszcze o jednej rzeczy pogadać. Jak myślicie, czy to już jest jedna z aktualizacji, która zbliża nas do tak zwanej rewolucyjnej wersji, a mianowicie 2.0? Chciałbym tylko przypomnieć, że no Jeb kiedyś mówił, że jeżeli ma powstać wersja 2.0, to musi być to coś naprawdę rewolucyjnego. No i hohoj! Słoik z ogórkami. No i jeżeli to ma być naprawdę coś rewolucyjnego, to ja myślę, że Cave and Cliffs przybliża nas do tego. I nie mówię, że już za rok miałoby wyjść 2.0, ale no tak. Chciałbym powiedzieć, że tak za, nie wiem, może za jakieś 3 lub 4 lata mogło już by wyjść wersja 2.0, no bo obecnie co teraz będzie potrzebne? Jeżeli ten generator już wejdzie, to według mnie generator będzie potrzebował nie tylko zmian, okej, będzie on potrzebował naprawdę takiej zmiany i zmian i mechaniki gry, czyli wiele mechanik się zmieni, na przykład craftingu lub zdobywania czegokolwiek, ale i cały generator biomów. Ten, na którym obecnie gram tutaj, mega mógłby być, no jakby to powiedzieć, on mógłby być według mnie, gdzie ten diamant widziałem? Tam. Ten generator na spokojnie mógłby być tym generatorem dla wersji 2.0. No powiedzcie, że nie. No kurde, no. Jest on przepiękny, naprawdę. Wygląda jak coś naprawdę, jeżeli to dodałoby Mojang, ja bym naprawdę uznał to za naprawdę fajną, ciekawą rzecz. Rewolucyjną na pewno. Ale Minecraft potrzebuje tych zmian. Te biomy, które teraz znamy, tak serio wiele biomów dalej jest bardzo podobnych do tych, które widzieliśmy na becie, na betach. Przed wyjściem wersji 1.0, nie? No szanujmy się, ale no ta gra potrzebuje zmian tych biomów. Te biomy są naprawdę mało, inaczej, wydaje się, że jest ich dużo. Ale jak tak spojrzymy głębiej, To one są bardzo monotonne. Tak naprawdę może się wydawać, że jest ich mało. Nie? No bo ile mamy biomów? Czekajcie. Options. Advancement. I tutaj. 42 biomy mamy. Z czego wiele biomów to jest tylko po prostu lekko zmodyfikowane, typu górzasty rodzaj tych biomów lub tam trochę nie wiem, lub takie przejściowe biomy. No co nie jest chyba zbytnie ciekawe. A tutaj? Zobaczcie. Jeżeli to jest tu, no nie, ale widzieliście tamte góry, tamta sawanna. To nawet nie była sawanna, ale to mógł na spokojnie by być jakiś inny, odrębny biom. No powiedzcie, że nie. Jak dla mnie, to byłaby zmiana na plus. Dobra. Ja tu gadu gadu, a ja tutaj jeszcze po diamenty więcej przyszłem. G13. Oj, oj, tu już słyszę klekotki. No idź. Sio. Naura. Żyjemy. Kurde. Jak te cave'y się tak przewijają, to nawet fajnie się po nich chodzi. Kurczę. Oj, oj, oj. Kolejne. Jest tu mega nieciekawie. Kolejne diamenty. Shit. Widzicie się? Ajajaj, niebezpiecznie. Ale niebezpieczeństwo, no to... Takie trochę emocje dzisiaj. Dobra. <laughs> Najśmieszniejsze jest to, że poprzedni odcinek z Minecrafta to też było w sumie kopanie diamentów trochę. A tutaj robimy to samo. Tylko chyba nie w takiej dużej ilości jak tam. To nie? No bo tam to o wiele, wiele jest różnica. Niż to, co tam kopałem, a tutaj, no to uhuhu. Ale myślę, że tu też dałoby się zrobić tak beacon. Muszę pamiętać, że tutaj ja mam żelazną zbroję, a nie netherite'ową. Dobra. 17 diamentów.
Dobrze, że to nie jest żaden hardcore. Bo znając życie, ja już bym tutaj zginął. Gdzieś dzisiaj tam było ogórków, nie? Ja na nie mówię ogórki. Dobra. Dawaj to. Tutaj coś jeszcze będzie? Nie. To idziemy po tamte. No kurde. Zapomniałem, że mam sikierkę. O, 14 level już mam. Uuu, diamenciki. O, szósteczka chyba, nie? Ja, więcej! Więcej! Uuu. Pięknie. Jeszcze są! 28 diamentów. Kurczę. Nie, w tych cave'ach się można bardzo łatwo lepiej chyba możemy szybciej dorobić się diamentowego seta niż wcześniej. Oj, oj. Tam gdzie jest zielono. Screena chyba mojej bazy mam, żeby wiedzieć, gdzie się wracać potem. Chyba mam. A jak nie, to sobie zobaczę na odcinku lub coś. To nie? Dobra. Kurcze. Kurczaki. Który to jest poziom? To jest siódmy. Teoretycznie, jeżeli dystrybucja diamentów tutaj jest taka sama jak na... No, jak na tym snapshocie tam, znaczy na tym generatorze, to diamenty, o, będą. Okej. No i tak, jak to mi chodziło. Padnie ta woda. Tak. Dobra. I diamencik jeden, czy ile? Jeden diamencik. Jeden diamencik to zawsze coś, nie? Kurde. Nie mogę naciśnić oka tymi jaskiniami. Ale bardzo bym chciał znaleźć jakoś ten cave'y te takie oceaniczne. Ale one znajdą się będą jakoś pod oceanem albo coś tego typu. Ale nie powiem, bardzo one mi się podobały. Jeżeli można jakby coś takiego dodał, nie narzekałbym.
Według mnie jeszcze na pewno, coś czuję, że chyba na pewno dostaniemy jeszcze jakiś dodatkowy biom. Oprócz tego, co wiemy, że będzie... Właśnie nie wiem. Wiem, że będą Dripstone Cave'owe biomy. Będą biomy Lush Cave. I teraz pytanie, bo nie wiem, czy niektórzy, nie wiem, czy też tak myślicie, ale trzecim biomem będzie ten biom, gdzie mieszkał Warden. Co wy o tym myślicie? No bo według mnie tak może być. No bo według mnie, jeżeli Warden miałby się respić, no to tylko na takim czymś i jeszcze na biomę. No chyba że jakaś serio struktura to będzie. No nie bij mnie. Chciałem na ciebie zwrócić kolca. A ty co? Wiecie co? Będę chciał się teraz już chyba wykopać. Starczy nam tych diamentów. Dobra. Mam już jakąś dziurę. Zobaczymy, jaki to jest biom. Nie. Nie patrzę jeszcze do góry. Okej. Czy to jest chyba dalej sawanna? No tak wygląda, ale co to jest dokładnie, to zaraz zobaczymy, jak wyjdziemy. Nie chcę jeszcze odpalać F3 i sprawdzać biomu, nie? Nie o to w tym chodzi. My tu odkrywać. My tu mamy odkrywać. Możesz spaść. Wow! Na szczęście drewna tutaj będzie pod dostatkiem. Co to jest? Kaktusy? Pustynia! To jest pustynia. To jest pustynia. O jacie. Taka trochę wyschnięta, ale z kaktusami. No. A tam co? Czerwona pustynia? A wiecie co? Dajmy sobie 14. Zobaczymy. Co to tam jest? Ja mam łódkę, mam. Kurczę, ja tu coraz więcej rzeczy poznaję. To jest mesa? Tak, to jest może być mesa, ale zobaczymy.
Co to za biom? Dalej pustynia! To jest dalej pustynia. To jest pustynia, tylko że z czerwonymi kwiatkami. A kurczę, nie spodziewałem się tego. Dobra, dam sobie ten mniejszy render distance. Nie wiem dlaczego, ale strona, na której możemy pobrać Optifine'a, za cholerę mi nie działa, rozumiecie? Chciałem sobie pobrać Optifine'a, a nic się nie chce pobrać. Normalnie strona mi nie działa. Nie wiem dlaczego. Ja jeszcze tutaj może Sodium będę pobierał. Jeżeli Optifine mi nie działa, no to Sodium. Okej, mamy ruinkę portalu. Uuu, jakieś tam drzewo ciekawe. Co to w ogóle za biom jest? A co to mamy? Uuu. Ale dużo. To nam się nie przyda. Czy mamy blok złota? No chyba niezbyt. Co to jest? To jest struktura? Czy co to jest? Ej, bo to jest baobab! O, w mordę. Serio się tego nawet nie spodziewałem. To jest jaki biom? Jeżeli to jest dżungla, to jest zwykły las. To jest zwykły las. Ja pierdzielę. Dobra. Chyba z odkrywania dzisiaj jaskiń i biomów na tyle możemy powiedzieć, no bo też nie chcę dużo spoilerować, odkrywać sobie rzeczy, nie chcę, ja chcę niespodziankę dalej robić. Dziękuję wam za oglądanie. A, i zostawcie te subskrypcje, naprawdę będę wdzięczny. I pamiętajcie o 7 łapkach w górę. 7 łapek w górę, robię 3-dniowe daily. No to co? Narka.